Cześć, po dzisiejszym dosyć długim myśleniu mm, myślałam, co by tutaj nagrać, co nie? No, często mają y, youtuberzy, przepraszam, taki dylemat, co nagrać. No, już opowiadałam was po koncie X X Rocie X X, no ale oczywiście musiało się to stać na, y, na moim tym najlepszym koncie, więc musiałam oczywiście założyć nowe, no i wtedy oprowadza-, oprowadzałam po Lolci. No a teraz chyba przysz-, nawet się wszyscy domyślacie, że teraz mi na myśl przyszła, że oprowadzę was chyba po Majci bardziej. Pokażę wam artbooki, zdjęć żadnych jeszcze nie dodaję, ale, ale chyba w tym odcinku jakieś dodam. No dobra, to wbijam, wbijam na konto jednym słowem. Dobra. Dobra. Logujemy się. Hej, sorry, musiałam na chwilkę przerwać y, nagrywanie, bo przysz-, y, przyszli do mojego pokoju. No więc wiecie, jak to jest. No więc nie, y, tak, jak miałam oprowadzić po koncie? Hmm? Dobra. Oczywiście te słodziak i froziam, froziamka. Ale o co chodzi? Aha. Zamilkłam na chwilkę. Jeżeli raptownie wyciszę się i wyłączę nagrywanie, to znaczy, że chcę spać. Bo mam na ósmą. O dwudziestej pierwszej gdzieś tak się powinnam już położyć spać, a już, już, już jest czterdzieści, czyli prawie, prawie. Dobra, wszystkie filmiki mi się usunęły. Tak przed chwilą. Tak, pozdrawiam Kamil jeden osiem zero pięć sześć, Julka H jeden dwa trzy, Olek dziewięć osiem dziewięć trzy, Swag dwa dwa trzy trzy. No.
Hmm. Aha, tutaj mam dosyć sporo znajomych, są świet sweetaśne. Tak patrzcie, bo to jest ta z Bunny Planet, no nie? I patrzcie. No. Dobra. Dobra, przeczytam wam taką dziwną początek. Masz piękne oczy. Coś tam dalej. Sorry, mój brat, sorry. Aha, X D. Zakochał się w tobie. Normalnie zauroczony. Boże, to będzie na YouTube. Ok. To źle? On. Co on? Nie wiem, jak ludzie to przyjmą. U, a ile ma ten twój brat? A ile ma lat ten twój brat? jedenaście. Te kratki to, to się coś powtarza, więc jakieś bugi czy coś. LOL, X D, LOL. jedenaście. Aha, tyle ile ja. LOL, X D, LOL. Ale co ja zrobię, że jest zakochany? Ta, ta. Co ta, ta? Mam już chłopaka, więc sorry. Co zrobię, żeby się odkochał? Powiedz, że mam już chłopaka, ok? Będzie rozczarowany, będzie mi wrzeszczał do ucha. Dlaczego? No i dobrze. Dlaczego tak uważasz? Nie lubię go. Chcesz, żebym... Jakieś tam kratki? Wiesz, ile znaczysz do niego? Ty wiesz, że skoczyłby w ogień i gwiazdkę z nieba by zdjął? Kratki, kratki, to niech zdejmuje, mam to gdzieś. Wiem, tylko ci tłumaczę, co by zrobił. Ok, zostawmy już ten temat, ok? Też go nienawidzę. On mnie nawet nie widział. Widział. Mhm, kiedy i jak? piątego grudnia. Gdzie? Powiedział, że na domie. I co? Stałam na domie, no i mu machałam, pewnie. Ta, piątego grudnia to ja byłam u, u przyjaciółki i grałam w Simsy. To nie wiem, co mu, co mu jest, psychiczny jakiś. Chyba tak. Czwartego, <laughs> no chyba tak ogólnie. czwartego grudnia przyjechałam, a dziesiątego odjechałam i byliśmy cały czas w domu. Chyba. Jesteś? Powiedziałam, że masz już chłopa. chłopa. I co, i co? Poszedł do pokoju się użalać nad sobą. Źle czy dobrze? Źle właśnie. I tego się spodziewałam. Jesteś sknerusko? To mój brat. Chce się zemścić. Jesteś czy co? Sknerczy, haha, to znowu on.
Ech ci słopcy, no no. Niech on coś napisze, to dzwonię na policję. Dobra, to było chore. To ostatnie. <laughs> Ta, sama się przyznaję, że to było chore, co ja ostatnio napisałam. <laughs> Ja. Pójdę sobie na stróż uczeń. No to tak, moje konto wygląda dokładnie tak. Jestem Majcia dwieście dwa tysiące czternaście. Nie byłam jeszcze V I P-em, ale będę miała V I P-a w styczniu. I to są moje ubranka. Mhm. Przebiorę się w coś. Tak. To są moje wszystkie bluzki, <laughs> które na razie, na razie mam. Tak. Chyba raczej się nie będę przebierać, bo nie mam po co. To są moje spodnie. To są moje buty takie i takie. No i dodatki uszka i rzęsy. To co mam na sobie. No i włosków. Mało, mało. Dobra. No. Ale to tak. Poczekajcie, poczekajcie. Mam piąty level. Brakuje mi tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć fame do następnego levela i proszę was, pomagajcie. No, pięćdziesiąt dziewięć pieniążków, zero diamentów. Na razie. No to tak, na mój profil. Pokój mam mega słaby, bo nic tam nie mam i mi się nawet nie chce tam nic mieć. Więc... Aha, i pokażę wam jeszcze moje intro. Mój pokój. Tak, dziwny. Biografia. Nie, na razie nie. No to to w ogóle ja nie mam prawie award. Kreatywny, towarzyski, zakupy, no to tylko ten. No i przetworzenie, no to. E, przetworzę te rzeczy, co niepotrzebne na przykład. O, czyli że już nie mogę tego odzyskać na przykład. E, to muszę przetworzyć, bo to jest takie brzydkie. <laughs> No. Ble, le, le.
Wow. Tysiąc punktów. No i zwierzaków nie posiadam. To tak mój profil. Ym, projekt, że nie mam. Księgi gości nikogo nie ma, zdjęć nie mam, filmów nie mam. Artbook mam jeden, intro. Tadam. Czekajcie. Czekaj. O. No. No i takie coś. No już zaraz mama pewnie przyjdzie. Luków nie mam. I YouTube. Aha, luk jest ten jeden. I YouTube to jest to Nightcore. Let it go. Tak, to jest świetne po prostu. Super. No i to jest prawie całe moje, e, chyba całe nawet moje konto. Znajomych mam piętnaście. V I P-em zostanę w styczniu, tak jak już chyba mówiłam. No i to już by było wszystko. Tak o moim koncie jednym słowem. No to pa! Do następnego filmiku!